Powitać wszystkich. Znowu witamy się w terenie, znaczy znowu, ponownie witamy się w terenie. Słuchajcie, kolejny temat z cyklu rzeczy nieoczywiste, aczkolwiek przydatne, które w życiu codziennym korzystamy, a nawet nie wiemy, jak w sytuacji kryzysowej mogą nam pomóc. Tak, dobrze widzicie, to jest marker. Yy, I powiem Wam, że od niedługiego czasu marker jest moim jednym z podstawowych elementów wyposażenia E D C codziennego. Słuchajcie, po co ten marker? <clears throat> Co mnie do tego skłoniło i dlaczego? Ojej, miejmy nadzieję, że nie zgaśnie monitor. Nie zgaśnie. Dlaczego zdecydowałem się właśnie na marker? Słuchajcie, ostatnio odbyłem rozmowę z jedną panią, która ewakuowała się ze wschodu Ukrainy. Ona tutaj do nas do Polski przybyła, ona pomieszkuje teraz u mojego znajomego, bo oni się tak znają już od jakiegoś czasu. Ta pani tutaj po prostu robiła interesy w Polsce, handlowała czymś tam, nie wiem nawet czym, mniejsza o to. W każdym razie, co ta pani mi powiedziała takiego ciekawego? Że jak ona odchodzi, ucie-, uciekała ze swojej wschodniej Ukrainy, ona dla swoich bliskich musiała zostawić jakąś wiadomość, że znajduje się w Polsce. No telefonicznie było to ciężko zrobić, bo te linie mogą być na podsłuchu. Tam z tym internetem to na wschodzie Ukrainy jest bardzo ciężko, więc też nie mogła żadnej innej informacji wysłać. No kartki nie mogła zostawić, gdyż no, tej pani ten dom został niestety zburzony wskutek działań wojennych. Co ta pani zrobiła? Wzięła tego markera na gruzach, znaczy na gruzach, na ruinach tego domu, z tego co zostało na ścianie, napisała dla rodziny informację, że ona znajduje się właśnie w Polsce, w miejscowości takiej i takiej, u osoby takiej i takiej. I jak jeszcze sprytnie ta pani to zrobiła, bo tak mi powiedziała, że ona tę wiadomość zaszyfrowała. Ona nie powiedziała, że mnie nie napisała w tej informacji, że ona się konkretnie w tym mieście znajduje i konkretnie z imienia, nazwiska tej osoby wymieniła. Ona napisała, że ona sobie miała opracowany jakiś szyfr, który po prostu stwierdzała, że nazwa miejscowości się znajduje pod tym szyfrem, pod tym, no nie wiem, pseudonimem, nikiem, tak? Nazwisko tego człowieka znajduje się pod pseudonimem, nikiem takim, tak? I rodzina wie, jak, gdzie, gdzie po prostu tej pani można było, będzie szukać. I słuchajcie, też właśnie niedawno opracowałem taki, może nie tyle schemat, co właśnie taką listę tych wszystkich moich znajomych, którym nadałem odpowiedni pseudonim. Ich miejscowości zaszyfrowałem też odpowiednimi kodami, tak? Znaczy odpowiednimi nazwami, no ciężko to nazwać kodem, gdzie w razie sytuacji W moi najbliżsi będą mogli się ewakuować. To jest lista schowana bardzo, bardzo głęboko gdzieś tam sobie w szufladę, yy, która jest zalakowana i w razie sytuacji W, jak to się mówi, po prostu ona zostanie rozerwane te, te zalakowanie i wtedy moi najbliżsi mogą poznać pseudonimy tych osób, jak i również zaszyf-, zakodowane nazwy miejscowości, w których przebywam, w których mogą się ewakuować. Bardzo fajna rzecz. Tak, czyli na przykład no sobie tutaj zrobię takie coś, że o, tu byłem sobie tak, o, zaszyfrujemy. Proszę bardzo, nawet kwadratowo. Tak. I zobaczmy sobie, o, las. Ten pustos-, ten pustostan już kiedyś widzieliście na jednym z moich audycji. A, proszę bardzo. Słuchajcie, i dlaczego jeszcze marker? I dlaczego jeszcze marker? Marker jest po prostu narzędziem, pisadłem, którym właściwie możemy pisać po każdej powierzchni, byle byłaby sucha. Druga sprawa, marker jest ciężko zmywalny. Ciężko go wodą zmyć, tak? Czy to deszczową, czy, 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 czy w ogóle taką nawet zwykłą, no, alkoholem albo jakimś rozpuszczalnikiem najlepiej jest to robić. No ale jest to wodą trudne, tak? Więc marker jest bardzo fajną rzeczą. Praktycznie po każdej powierzchni, byle suchej, można, no co prawda tu jest chropowata powierzchnia, już troszeczkę o ten grot mi się, ten, już mi się tutaj podarł, niemniej jednak spełni swoją za-, swoje zadanie, tak, zostawia tę wiadomość. I na przykład co sobie tu zostawiłem wiadomość, U P las, tak, umiarkowany preppers był w lesie, tak. A na przykład las to może być nazwa jakiejś miejscowości, do której uciekam, której się schronię, o, myszki latają, której się schronię i, i, i do której moi, zna-, moi najbliżsi będą wiedzieli, gdzie mnie ewentualnie szukać. Czyli na przykład, no nie wiem, mogę napisać, wyjechałem na Księżyc, jestem u, no nie wiem, u ufolutka, tak? Przy, przy czym Księżyc to jest nazwa miejscowości, nawet konkretny adres, a ufoludek to jest imię, nazwisko człowieka, u którego po prostu przebywam, tak? Więc takie rzeczy też można pokombinować, pomyśleć w sytuacji awaryjnej właśnie też z takiej możliwości skorzystać. Dodam jeszcze jedną rzecz ciekawą i to tak już z kwestii historycznych. Jezu, myszy tu latają. No wiecie co? Dobra, nie będę myszy nagrywał. Yy, Z kwestii historycznych, yy, tu, tutaj też często czytałem jakieś tam opracowania właśnie ludzi, cywilów, którzy wracali po Powstaniu Warszawskim, tak, do tych ruin, do tego zburzonego miasta i właśnie na tych ruinach najbliżsi na ścianach zostawiali właśnie dla swoich najbliższych informacje, czy to napisane kredą, tak, czy to jakimś węglem, no bo wtedy wiadomo, markerów nie było jeszcze, to nie te czasy, gdzie, gdzie po prostu można było zostawić najprostszą wiadomość, jesteśmy cali i zdrowi, tak, albo szukaj nas tu i tu, tak, więc, więc no to już nie jest mój nowy wymysł, czy też wymysł wojny na Ukrainie, tak, to już funkcjonuje od naprawdę jakichś długich, niepamiętnych czasów, tak, żeby, żeby taką komunikację najbliższym, chociaż w tej najprostszej formie, yy, zostawić, albo bardziej trudniejszej formie, tak, czyli w formie bardziej, jak to się mówi, zaszyfrowanej. No patrz, teraz nie chcę współpracować, współpracuję, dobra. Słuchajcie, to tak na tyle dzisiaj. Pomyślmy o tym, tak, jak właśnie tutaj zostawiać takie informacje w sytuacjach, gdy musimy się ewakuować, a nie działa internet, nie działają, nie wiem, radiostacje, tak, inne możliwości takie zostawienia informacji dla swoich najbliższych. Opracujmy właśnie jakieś szyfry, gdzie na przykład zaszyfrowaną wiadomość zostawiamy, gdzie się ewakuowaliśmy, gdzie na przykład, nie wiem, zostawiliśmy swoje zapasy, żeby najbliżsi mogli z nich skorzystać, tak? Także też warto o tym pamiętać. Zapraszam do komentowania, łapek w górę, bardzo mile widziane łapki w górę, bardzo mile widziane polecanie mojego kanału. No i co? Moja strona na Facebooku, Umiarkowany Prepper. Zapraszam też na TikToka, też, też tam jesteście mile widziani. No i na chwilę obecną to wszystko. Trzymajcie się, idę dalej.